Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, objawia nam Boga, który jest miłością. Boga, który tak umiłował każdego z nas i mnie i Ciebie, że Syna swojego umiłowanego dał, aby każdy z nas miał życie wieczne, aby nikt nie zginął, aby posiadł życie wieczne, Królestwo Niebieskie, bo Bóg jest miłością. Ale kochani, miłość wymaga, aby stanąć w prawdzie, bo Bóg jest również prawdą i sprawiedliwością. Stanąć w prawdzie, czyli zobaczyć prawdę o sobie, że bez Boga nic dobrego uczynić nie potrafię. Bez Jego miłości, bez Jego łaski. Stanąć w prawdzie to odrzucić grzech wszelki, wszelkie zło, któremu od Boga oddziela. Ale stanąć w prawdzie to również mieć świadomość rzeczywistości, w której żyjemy, w świecie, którym nas otacza. <clears throat> I moi drodzy, Jan Paweł drugi powiedział, że najważniejszym wydarzeniem w Kościele katolickim w dwudziestym wieku była Fatima. Był moment, kiedy Bóg posłał do całej ludzkości Najświętszą Maryję Pannę w Fatimie. A zatem to przesłanie Maryi jest bardzo ważne dla Kościoła całego, dla całej ludzkości. Było ważne, aktualne wtedy, ale myślę, że jest jeszcze bardziej aktualne teraz, w tych czasach, w których żyjemy, w dwudziestym piątym roku. Otóż w tajemnicy fatimskiej, moi drodzy, czytamy takie słowa. Jeżeli ludzie nie przestaną obrażać Boga, rozpocznie się druga, gorsza wojna. Maryja mówi Fatimie o wojnie. Kiedy ujrzycie noc rozświetloną przez światło nieznane, wiedzcie, że jest to wielki znak, który Bóg wam daje, jako zapowiedź tego, że ukarze świat za jego zbrodnie przez wojnę, głód, prześladowania Kościoła i Ojca Świętego. Ojca Świętego. Żeby temu zapobiec, przyjdę, aby zażądać poświęcenia Rosji mojemu niepokalanemu sercu i ofiarowania Komunii Świętej w pierwszej soboty miesiąca na zadośćuczynienie. Jeżeli ludzie moje życzenia spełnią, Rosja się nawróci i zapanuje pokój.
Jeżeli nie, Rosja rozszerzy swoje błędne nauki po świecie, wywołując wojny i prześladowania Kościoła. Sprawiedliwi będą męczeni, Ojciec Święty będzie bardzo cierpieć, wiele narodów zostanie zniszczonych. Na koniec zatriumfuje moje niepokalane serce. Ojciec Święty poświęci mi Rosję, która się nawróci, a dla świata nastanie okres pokoju. Kochani, to się wykona, to powiedziało niebo przez Maryję. Maryja mówi tu dużo o Rosji. I widzimy, że w tym czasie teraz rzeczywiście Rosja no, ma istotne znaczenie dla nas i dla całego świata, w ogóle o pokój na świecie. I widzimy, że niedobre rzeczy się dzieją. Widzimy, że Rosja swoje wpływy ma coraz większe, rozszerza wojnę, prześladowania, zło. I widzimy, że to się wykonuje. I Maryja tu nas ostrzega, jeżeli ludzie nie uczynią tego, co mówię, to mówimy o całej ludzkości, to Rosja rozszerzy swoje błędne nauki, wywołując wojny i wiele narodów zostanie zniszczonych. No niestety, kochani, tak wygląda oczyszczenie, przez które trzeba nam przejść, oczyszczenie całego świata. Tu mówimy o zniszczeniu całych narodów. Moi drodzy, wiemy, że przetrwają ci, których Bóg wybrał, których Bóg wybrał, aby przeszli to oczyszczenie. Jak Bóg coś postanowi, to nikt tego nie jest w stanie zniszczyć. I Bóg wybrał ludzi, którzy przejdą to oczyszczenie i będą stanowić nowe pokolenie. Pokolenie ludzi szukających woli Bożej. I tacy ludzie już, kochani, są. Takich ludzi wybrał. Którzy to są ludzie? To są ci, którzy Boga uczynili swoim Zbawcą, którzy budują swoje życie na Bogu. Bóg jest ich fundamentem, ich skałą życia. To są ci ludzie, którzy w duchu i prawdzie uwielbiają Boga, czczą Go i całym sercem szukają woli Bożej. To są ci ludzie, ponieważ Bóg szanuje wolność człowieka. Bóg wybiera wszystkich do zbawienia, do swojej miłości, ale czy wszyscy ludzie naprawdę chcą w ogóle zauważyć, że Bóg istnieje i chcą oddać miłością na Jego miłość, chcą ofiarować swoje życie, oddać swoje serce i szukać Jego woli całym sercem. No tutaj Bóg zostawia wolność człowiekowi. A zatem Bóg wybiera wszystkich, ale czy my jako ludzie wybieramy Boga?
I kochani, tu jest taki czas oczyszczenia, o którym mówi Maryja w Fatimie, czas, gdzie Rosja niestety wzmoże swoje prześladowania, wojny. To jest czas prześladowań, ale przetrwają ci, którzy Boga uczynili swoim fundamentem, skałą swojego życia. I po tym oczyszczeniu Maryja mówi, że na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje. I to się stanie, tego nikt nie może zmienić. To się dokona, to się wykona. I to dotknie całą kulę ziemską, całej ziemi, ogarnie triumf niepokalanego serca. Maryja mówi, że Rosja się nawróci, a dla świata nastanie okres pokoju. I to będzie nowe plemię ludzi, nowe pokolenie ludzi, ludzi szukających woli Bożej, całym sercem, w duchu i prawdzie, w szczerości, pragnących kochać Boga. To są takie czasy podobne do czasów Noego. Po potopie Noe też złożył ofiarę i to była ofiara, która była miła woń dla Boga. Świat był oczyszczony, świat był czysty. I kochani, ważne, żeby mieć świadomość, że to również dzisiaj dzieje się na naszych oczach. Niestety Rosja swoje wpływy zwiększa coraz bardziej, widzi, coraz bardziej zwodzi narody, a niestety przez to wzrastają prześladowania, wzrasta wojna. Ważną wskazówką dla nas w tych czasach również jest to, co Maryja mówi w Medjugorje. Możemy powiedzieć, że Medjugorje to jest w pewnym sensie kontynuacja tego, co było w Fatimie. I otóż chcę przekazać to, co Maryja przekazała dwudziestego piątego czerwca dziewięćdziesiątego trzeciego roku Iwance, która widziała Maryję. I podczas objawienia Maryja przekazała bardzo ważne rzeczy. Objawienie zaczęło się radośnie, ale bardzo szybko Iwanka zaczęła płakać i we łzach mówiła. Po zakończeniu objawienia była poruszona i została dłużej z przyjaciółmi. Ale nie została dłużej, ale się wysunęła. I podczas objawienia Maryja pokazała jej straszliwe obrazy, których Iwanka nie jest już w stanie opisać. Te rzeczy wydarzą się wkrótce, mówi nam Iwanka. Dotyczą one całego świata. Maryja płakała. Na początku objawienia przekazała to orędzie. Otwórzcie wasze serca mojemu synowi, aby mógł was prowadzić właściwą drogą. Nieście pokój.
Bądźcie zwiastunami pokoju. Kochani, jakie to jest ważne w dzisiejszych czasach. Iwanka zwierzyła się, że to objawienie było dla niej najtrudniejsze ze wszystkich. Dodała, że te obrazy nie dotyczyły tajemnic, ale Matka Boża chciała nas uprzedzić, swoiste ostrzeżenie. Iwanka mówi, że może się to zmienić za sprawą naszej modlitwy. Maryja, w Fatimie wiemy, że anioł mówi pokuty, pokuty, pokuty. Modlitwa i pokuta może jeszcze odmienić losy świata. I to było w roku dziewięćdziesiątym trzecim, a po masakrze w Ruandzie kilka lat później Iwanka powiedziała, że właśnie tę rzeź ujrzała w czasie objawienia. Wiemy, że w Ruandzie wtedy zginęło dziewięćset tysięcy ludzi. Ale tutaj Maryja mówi, że te wydarzenia to dotyczy całego świata. I to jest, widzimy dzisiaj, kochani, bardzo aktualne, a tu Rosja jest wielkim zagrożeniem, myślę, że coraz większym zagrożeniem dla dużej części świata. Niestety to się, to się dokonuje. I Maryja do Maryi, która też miała objawienie w, w, w Medjugorje, mówi takie słowa. Aborcja jest wielkim grzechem. Musicie bardzo pomagać kobietom, które dokonały aborcji. Pomóżcie im zrozumieć, że jest to grzech. Namawiajcie je, aby prosiły Boga o przebaczenie i przystąpiły do spowiedzi. Bóg jest gotów wybaczyć wszystko, gdyż Jego miłosierdzie jest niezmierzone. Drogie dzieci, zapraszam was, abyście pomagały życiu i chroniły je. I Mirjana pisze, to inna widząca Medjugorje. Kiedy byłam w Sarajewie, odkryłam, że wiele kobiet w moim otoczeniu dokonywało aborcji. Rozmawiałam o tym z Gospą. Prosiła mnie, abym pomagała tym kobietom, przede wszystkim okazując im wiele miłości. Całą miłość, jaką Bóg i ona sama mają dla tych kobiet. I to jest, kochani, nasze zadanie. Modlitwa i okazywanie wiele miłości tym ludziom, którzy pogubili się, odeszli od Boga, zapomnieli o Bogu, doświadczyli jakiejś traumy, doświadczyli grzechu, niewoli grzechu. Okazujcie im wiele miłości, pomagajcie im, również pomagajcie tym kobietom, aby odnaleźli Boże miłosierdzie, odnalazły Boga i Jego miłość i przebaczenie. Pomagajcie tym kobietom.
Aborcja jest wielkim grzechem, mówi Maryja, gdyż dokonać aborcji znaczy zabić. Jest pewne, że Bóg przebaczy także i ten grzech, gdyż kocha nas wszystkich. Ale za ten grzech Bóg wymaga od ojca i matki dziecka wielkiej ofiary, wielkiej pokuty. Jest to konieczne. A zatem jeżeli grzech, kochani, będzie odpokutowany, jeżeli grzech odejdzie ze świata, nastanie pokój na świecie, pojednanie z Bogiem. I tu jest konieczna pokuta, modlitwa. Możemy ofiarować moją, naszą modlitwę, naszą chorobę, nasze cierpienia, ofiarować Bogu, właśnie pomagając tym, którzy odeszli od Boga, którzy popadli w grzechy. I tu przez modlitwę jeszcze można wiele zmienić, jeszcze można wiele dobra uprosić. Ufajmy miłosierdziu Bożemu okazanemu w Chrystusie, ufajmy Maryi, niech Maryja, Matka Jezusa, nas chroni, jej niepokalane serce niech będzie nas ochroną, a ten, kogo Bóg wybrał, kogo Bóg przeznaczył, ten przetrwa nawet najtrudniejsze rzeczy, tak jak Izrael przeszedł przez Morze Czerwone, tak i jest to nowe pokolenie, które idzie do nowych czasów, które będzie trwało w tej nowej ziemi, nowym niebie, gdzie będą ludzie, którzy szukają woli Bożej całym sercem.
Dlaczego kocham Cię, Maryjo, śpiewać chcę? Dlaczego imię Twoje wzrusza serce me? Dlaczego myśl o tajemnicy duszy Twej nie będzie nigdy budzić lęku w duszy mej? Niech brzmi moja myśl, dotyka chwały Twej, o wiele wyżej niż zastępów świętych blask. Tak trudno wierzyć w to, że jestem dzieckiem Twym, więc skłaniam głowę swą, nieśmiało spuszczam wzrok. Dlaczego kocham Cię, Maryjo, śpiewać chcę? Dlaczego imię Twoje wzrusza serce me? Dlaczego myśl o tajemnicy duszy Twej nie będzie nigdy budzić lęku w duszy mej?